O, <clears throat> cześć, z tej strony Kjebab. Witam was na kanale KJEBAB Games. Dzisiaj zagramy sobie w Manhunta. Kolejny raz gramy sami. Jest 10:26, więc ja w tym momencie sobie nagrywam. Okej, możemy się ruszać, więc tak, jest dwóch gości, którzy są runnerami. Są jakieś randomy całkowicie, dołączyłem do jakiegoś party, więc tak sobie po prostu gram. I co, trzy deski i zapieprzam do nich, chyba wystarczy tyle, co? Więc ja sobie w tym momencie robię crafting. Tu masz crafting, gościu. Dobra, ja lecę. I zobaczymy, czy uda mi się ich zabić szybko, ponieważ w następnej rundzie zamieniamy się miejscami, czy ja będę runnerem. I no chciałbym, żeby to było jeszcze w tym odcinku, więc nie mam zamiaru z nimi gonić się, ganiać się przez ponad godzinę. To by było trochę uciążliwe, nie oszukujmy się. Więc spróbujmy jakoś tam dojść do początku. Do początku, boże, do nich spróbujmy dojść. Tym problem, że to jest manhunt, więc oni się nie świecą. Co jest... A nie, to jest Hitman! A, to jest Hitman, dobra! A ja się pomyliłem, że to jest Manhunt. Ja już miałem takie, o, <laughs> no to będziemy się napierdalać pewnie z 15 godzin. Ale nie, to jest Manhunt, to Hitman. Pomyliłem znowu nazwy, mimo że wiem, która to jest na... O, mniejsza. Siema, siema. Okej, przystojniaku, widzę, że próbują do mnie jakoś dojść. Pierwszy zdech? Pierwszy zdech, dobra. To było w miarę szybkie. No i co, został tylko drugi. Welp. Welp. On miał chyba kobla, co nie? Nie miał kobla? Albo mi się nie udało wziąć jego itemów. Mi się wydaje, że tam kobel wyleciał. Więc trochę słabo. Okej. I will make this fast. Co, zabije się? Dobra, mniejsza. Po prostu do niego polecę. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie teraz. Bo widziałem, że tak trochę nieogarnięci są w tych walkach. W sensie tam starali się jakoś mnie zajebać, ale tak chyba im to nie wyszło. Spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy do nich dojść. Tam się napieprza z ziomkiem, więc pewnie ten ziomek mu zabrał trochę HP. On w tym momencie musi je zregenerować. Pewnie jak dojdę, to zabraknie mu tam pewnie z jednego serduszka czy coś w tym stylu. Ale to też oznacza, że skoro się z nim bił, to pewnie... Nie widziałem ludzi. To było trochę niemiłe ze strony gry.
Well, I mean, the creepers were a mistake. I defined the. I don't have any modeling programs to do the modeling, and I accidentally made a tall instead of a log.
Kurwa mać.
So it was like a tall thing with four little legs. And then
No i ślicznie, no. I to było dobre. Good game, guys.
Co, jeszcze raz, jeszcze raz, dawajcie, jeszcze raz, to było zajebiste. Dobra, tym razem ja biorę speedrunnera. Czu, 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 czum, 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 czum. Czum, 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 czum. Czemu Firestar teraz jest Hunterem znowu? To jest bez sensu całkowicie. Dobra, zrobię krótkie cięcie i widzimy się w następnej grze. <clears throat> Okej, jest ciekawie. Gościu wyszedł, więc jestem sam runnerem. Jestem sam runnerem i trafiłem chyba na najgorszy spawn ever. Nie no, jeszcze nie jest tak źle. Ale kurde, mogłoby być lepiej. Kurwa. Dobra, stanę sobie z tej strony. Trzy deski. Zdążę? Zdążę, powinienem zdążyć. Oni pobiegli tam do drzewa. Dobra, tyle dobrze. Trzy. Kurwa. Chyba tam za mną weszli. Nie, to było co innego. Dobra, szybko, szybko, szybko. Słabo z tym craftingiem. No niestety miałem o tyle problem, że już są. Szybko, szybko, szybko. Spierdalam stąd. Szybko deski! To też zabiorę z sobą. Nara! <laughs> Lecimy, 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 póki jeszcze jest czas. Dobra, okej. Uda mi się trochę szybko spieprzyć stąd. Dobra, spróbuję tędy. Mam nadzieję, że nie będę haczył, chciałem powiedzieć, że nie będę haczył. To miałem powiedzieć. Co bym mógł znaleźć w tym momencie? Mógłbym znaleźć portal niedokończony. To by mi się na przykład przydało. I w portalu mogło być jakieś pewnie żelazo, czy coś w tym stylu, więc mógłbym to wykorzystać na nie zbroję, tylko tarczę, to chciałem powiedzieć. Jest tutaj domek wiedźmy, który jest chyba bardzo uselessowy, mi się zdaje, prawda? Totalnie uselessowy, ale za to jest tutaj taka jakby otwarta jaskinia, co można byłoby chętnie wykorzystać. Ja sobie to wezmę i zbuduję szybko, szybko, póki mam czas, zbuduję oczywiście kill off i zacznę, kurwa.
My game, play around with those expectations.
Da, robię tak, robimy tak.
We need to have exploding arrows.
Wezmę sobie świnię.
They're actually kind of fun.
Okej, nie trafiła we mnie. O, kurwa, no nie! Nie! Masakra! Myślałem, że ona trochę z opóźnieniem będzie rzucała te gówna. Fuck! Ile? 8 sekund jeszcze? Może mnie zaje po prostu już od razu, co? Ja pierdolę.
Nie! Nie, no kurwa, ale to przez tą pierdoloną wiedźmę, no nie! <laughs> Dobra gra, no nie, no nie dobra gra, napiszę im dobra gra. Kurwa, no. Szmata jebana, się musiała akurat zespawnić w tamtym miejscu. Prosiłem o wioskę albo portal. Dostałem pierdolony dom wiedźmy z samą kurwą szmatą w środku. O, znaczy obok, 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 sorry, sorry, sorry. Obok, obok, obok. Obok. Kurwa. Jestem wnerwiony. O, fuck. 20 sekund? 10. Dobra, masz 20 sekund. Niech będzie. Ah, jestem wściekły. Wściekły jestem. Masa czera. Chyba myślę, żeby sobie zmienić muzykę, wiecie? Jakby, jak będę teraz odcinki z Manhunta, zmienić sobie muzykę na... Jest taki emocjonalny pigstep z animacji Alana Bakera. Tam była taka... <clears throat> Bo Alan Baker teraz ma tą serię, miniserię Animation vs. Minecraft, nie? I tam jest ta fabuła prowadzona. I tam była walka taka konkretna z pigstepem w tle. Jeżeli ktoś z was ogląda, pewnie niektórzy z was oglądali, tam był taki pigstep w tle i myślę, że to by idealnie pasowało, takie zapętlone do naszych właśnie gierek w Manhunta, nie? I uwierzcie, jak ja wczoraj grałem, dosłownie pigstep idealnie wpasowywał się, idealnie się wpasowywał z tymi pauzami, z tymi emocjonalnymi wstawkami do tego, co się odwalało podczas gry, nie? Naprawdę. I na samym końcu, jak już zabiłem, to już było takie full emocjonalne, jak zabiłem tą osobę, którą ganiałem wczoraj podczas gry, to było tak full emocjonalne i to się idealnie wpasowywało, więc myślę sobie, że można byłoby to sobie pobrać i zacząć po prostu grać z tym właśnie soundtrackiem.
That was fast. <clears throat> Dobra, teraz drugi ziomek będzie chciał zagrać. Chyba nam się uda jeszcze zagrać, że ja będę uciekał przed nimi. No to wtedy może odcinek faktycznie potrwa z godzinę. <clears throat> Boże, mam taką chrypę dzisiaj rano, nie? A jeszcze problem, bo koleżanka chciała powiedzieć, dziewczyna ma urodziny, więc muszę zaraz się ogarniać, że jak to powiem. Czemu nie mogę wybrać? O, mogę wybrać. O, proszę bardzo. Dziewczyna ma urodziny i muszę się zaraz ubrać i ogarnąć. 20 sekund, dobra, rozumiem, 20 sekund poczekamy. Spokojnie, się nie zesraj z tym. O, nie lubię tych spawnów. Dobra, ja się będę kopał na dół zaraz. No i poczekałem 20 sekund. Zacząłem sekundę szybciej, ale to jest pierdół, a co za debil. Dobra, dobra, lecimy tak, tak i zasuwamy do naszego delikwenta, który miał 20 sekund na grę. A co to oznacza? Jeżeli mam 20 sekund, to też mam 20 sekund. To jest trochę głupotą, bo w 10 sekund też jestem w stanie się ogarnąć. Ale 20 sekund, dobra, wtedy zbiorę 4 drewna i zacznę spieprzać gdzieś łódką, nie? To było mega przydatne, full przydatne. On pobiegł tędy. Widziałem przed chwilą, o, widzieliśmy go przed chwilą, tam gdzieś jest. Zaraz powinien się pojawić jego... Jest! Jego obwódka świecąca. Koleś chyba nie ma świadomości, że powinien się bardzo mocno spieszyć. Znaczy nie, no, chyba spierdala, ta spierdala, to znaczy spierdalać. A tak czy jak jestem już bliżej niego niż byłem wcześniej. Bo już mi nie znika, a się świeci full. Tędy, tędy, tędy. Kurwa, nie wziąłem broni? Mam broń. Dostał, uuu, dostał! Kurwa, co to za walka? Co to była za walka? Gdzie jest mój ziomek? Co to była za walka w ogóle z mojej strony? What the fuck? Nie byłem kompletnie ogarnięty, co się dzieje. Mam nadzieję, że mój teammate go rozwali w Trimiga, a nie, że ja muszę do niego podchodzić w tym momencie. Okej, jestem w błędzie. Mój ziomek go nie rozwali, bo jest pieprzoną ciotą. <laughs> Haha. Koleś nie wie, jak się gra. Mimo że go obiłem, chyba ma pewnie z dwa serduszka czy coś w tym stylu, to nie zabiję go, po czemu? <sighs> Czemu poszedł zbierać itemy czy coś w tym stylu? Nie, on po prostu poszedł za nim, ja go nie zabiję, no. Ten już ma Stone Age, a ten ma czas na to, żeby sobie zacząć kopać w ziemi, a on... Gdzie jest mój teammate? Pytanie, gdzie jest mój teammate? Gościu, where are you?
Mój teammate jest bezużyteczny. Całkowicie bezużyteczny. Nie wiem, czy się zbliża do niego bez zbroi żadnej. O, on Stone Age ma dopiero, okej. Jest trzecia minuta gry i on zamiast do niego biec jak ja, postanowi zbierać rzeczy i ma Stone Age'a dopiero. To ma sens. To ma trzecia minuta gry. On to ma sens. <laughs> Ja pierdolę, z kim ja gram? Okej, ma getting an upgrade, czyli wskoczył do jaskini po to, żeby mieć... Kurde, jak debil się zjebałem teraz. Ale po to, żeby mieć... No. Getting an upgrade. Super. Super. Dobry plan. A mogę sobie mówić, że to by nic nie dało. No to by też jest w miarę śmieszne, że to by nic nie dało. Nawet gdybym wygrał, to by nic nie dało. <laughs> Nie dałoby nic. Widzę tego skurwysyna, leci tu na łódce, dobra. Bez sens. Zajebiste drzewo, nie? Może jeszcze mi naplujecie w twarz, co na to, Minecraft? Dawaj, jeszcze mi napluj w twarz. Dawaj, jeszcze mi napluj. Wiem, że chcesz. Zrobiłem crafting, nie zrobiłem craftingu. Siema. To jest moja gra. To jest gra, w którą kurwa kocham grać, nie? Dobra, jakby chyba wydaje mi się, że jedyną opcją na rozwalenie tego gościa, jeżeli ma zamiar tak pływać sobie w kółko, jaki bany debil. Tu jesteś, skurwysynie! Jaki bany debil, to chyba znalezienie jakiegoś delfina czy coś, chyba to jest inna opcja, nie? <clears throat> No gościu. Gdzie on się teraz ukrywa? Ja i tak szukam delfina. To jest śmieszne w ogóle, bo za każdym razem, kiedy ten delfin jest dla mnie potrzebny, a jego nie ma, a kiedy go nie potrzebuję, albo ktoś inny go potrzebuje, to nagle jest zaparkowany 5 delfinów, nie? I to jest zabawne. Kiedyś jak grałem właśnie w Manhunta, to spotkałem pieprzoną kałużę. Dosłownie jakby jeziorko wielkości 5 na 5 bloków, gdzie były 3 delfiny. Mam screena. Nie no, przesadziłem. Z 10 na 5 bloków na 10, gdzieś tak. Były z 3 delfiny w środku. Po chuj tam. Czemu Minecraft wsadził mi tam 3 delfiny? Wytłumaczcie mi to, chcę znać odpowiedź. Okej.
To było proste. <laughs> A, się wkurwi, zobaczcie na czat. I'm so tired that... <clears throat> O Boże, jak boli gardło. <clears throat> What is that, bro? No co, gościu, no nie oglądałeś się za sobą. Dostałeś dwa hity ode mnie konkretne. Po czym raz odparłeś atak. I potem ci się nie udało. Dobra. <clears throat> Przepraszam za moje gardło, ale strasznie irytujące. Nie lubię mieć chrypy. Nienawidzę mieć chrypy. Muszę zawsze odchrypnąć sobie, nie? I'm kill you. Okej, ale pamiętajcie 20 sekund. Mi się wydaje... Czy mi się wydaje, czy to drzewo się dłużej napierdala? No czy mi się wydaje, czy to drzewo się dłużej napierdala? No to się szybko nawala. Tamte się długo nawalało. Okej, ruszyli na mnie już. <clears throat> Zaparkuję tutaj. W taki sposób. To jest git. Szybko crafting. Wezmę więcej bloków w razie czego, gdyby trzeba było robić Pussy Gaming, ok? <clears throat> Trzeba robić Pussy Gaming później, więc sobie wezmę więcej bloków. Płyną już do mnie. Dobra, spierdalam stąd. Trzeba będzie ich zajebać. Wejdę na jakieś drzewo i tam zrobię Pussy Gaming, nie? To będzie spoko. Dobra, wbijam tutaj. <clears throat> Dobra. Uff. Nie mam drewna już. Zajebiście. <laughs> Chuj, dostałem w chuj damage'a. Ty, bez kitu, mnie może zajebać. On jest dobry akurat. Szukamy delfina. Delfin to jest moja jedyna szansa w tym momencie. Muszę złapać delfina i spierdolić od niego jak najdalej się da. W tym jest problem, że pada deszcz i gówno widać pod wodą, co jest. No, w tym momencie potrzebuję bardziej delfina. Daj, gra, daj mi delfina. Nie dostałem delfina w poprzedniej rundzie. Oczekiwałbym teraz delfina. Teraz naprawdę potrzebuję delfina. W tym momencie potrzebuję naprawdę delfina. A nie tego ziomka za mną. Kurwa mać, no! Fuck! Fuck! W ogóle dziwi mnie, dlaczego tamten kościół musiał dostać chyba z 5 hitów, a nie 3 albo 4. W sensie ciekawi mnie dlaczego, czy to już jest błąd serwera, czy jak to wyglądało? Bo to trochę... No, widzieliście, że dostał dwa mocne hity? Potem dostał trzeciego, którego mogę uznać za słabego i potem czwartego znów dostał? To było trochę dziwne. O, czekaj. O, zapomniałem, że strzelałem ranę, a dobra, nie zestraj się, kurwa, z tym. Daj, mogę wybrać rang. Mogę wybrać dobrą, rolę. No, to jest idiota. Przecież, no sekundę mi to by zajęło, kurde, zmienienie roli, no proszę was. Dobra, czekajcie, widzimy się w grze. Dobra, nie widzimy się w grze, bo się okazuje, że nagle wali mi z party, Manhunt save me. Zgłosił się ktoś do niego, bo ja pisałem Hitman Stay 1, 2, 3 i nikt się do mnie nie zgłasza, więc jakby... O, nie, nie, kurwa, gościu, który... Super, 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 jakby to jest właśnie gra na tym serwerze, nie? To jest gra na tym serwerze. Widzimy się w następnym odcinku. Beznadziejny serwer. Imo. Do zobaczenia, cześć.